Siemanko, witam wszystkich. Na początku chciałem się pochwalić dzisiejszymi zakupami moimi. Udało mi się te dwa Elite Trainer Boxy i ten zestawik z Charizardem dorwać za niecałe osiem stówek. W planach było najpierw otworzyć to wszystko naraz na jednym filmie, ale z uwagi na to, że to jest mój drugi film, nie wszyscy raczej lubią oglądać takie długie filmy, także postanowiłem, że dzisiaj na tapetę wejdzie Mega Evolution. To jest mój pierwszy Elite Trainer Box. Nie wiem, zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że coś fajnie wpadnie, że coś się zwróci, a może coś się zarobi, do kolekcji wpadnie, tym bardziej, że będę to otwierał na pewno w rękawiczkach, ponieważ później chciałbym wysłać, jeśli cokolwiek wpadnie, do gradingu, do Becketa. Tak mi się wydaje, że najlepiej do Becketa albo do, do P S A. Zobaczymy, muszę to jeszcze przemyśleć. Najpierw niech coś wpadnie, dlatego będę to otwierał w rękawiczkach. Box normalnie sobie otworzę tak jak jest, a, a karty już, już wszystko w rękawiczkach i od razu będą szły do sleeve'ów. Także zapraszam na pierwszy film z tym Mega Evolution Elite Trainer Boxem. Kolejny jutro czy tam pojutrze pójdzie Mega Evolution Phantasmal Flames. No i na końcu ten z Charizardem. Wiem, że też idzie fajnie, fajne dropy tutaj wyłapać, także zobaczymy, jak tam pójdzie z kolejnością. I zaczynamy od Mega Evolution. Dobra, to działamy. Mega się tym jaram, bo jest to mój pierwszy Elite Trainer Box. W pierwszym filmie wspominałem, że uzależniłem się od tych kart, od tego całego zbieractwa trzy miesiące temu albo cztery. Także do końca nawet nie wiem, co w nim jest, tylko tyle, co widziałem na YouTubie. No, tu raczej nie ma nic. To idzie na bok.
Spoko książeczka, oj fajnie. Fajnie jest pokazane, co tutaj mamy. Jest ponumerowane dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem. Igła. Szkoda, że cen jeszcze nie ma napisanych, jakie są. My raczej będziemy celować w te ostatnie. Wiadomo, że najlepiej jakby wpadły te dwie. Albo wszystkie. <laughs> Dobra. Co tam mamy dalej? Już mi się to zaczyna podobać. Fajne pudełeczko będę miał na karciochy. To są chyba te slave'y. Koszulki. Ja muszę chyba głośniej mówić, bo na ostatnim filmie coś słabo było mi słychać. Ciekawe, no. No to w nie sobie będziemy wkładać, bo moje się już pokończyły. Jak coś wpadnie. O. Też mój pierwszy. Do gablotki pójdzie. Będę szykował taką gablotkę fajną. No to jest chyba ta promka. Co tam jeszcze jest dalej? Alakazam. No super, mi się podoba. Od razu go pakujemy. Do koszuleczki. Skakuj. Nie psuj się. Siedź sobie tu ładnie. Dobra. Co to jest? Nie wiem, co to jest, ale się dowiem. Przegródki chyba. Dobra. To się obala później. Tutaj będą pewnie karty energii.
Kostki. Fajne, spoko. Potem sobie to zobaczymy. Karty energii później. O, i tu będę otwierał po jednej. Mega Evolution. Ciekawe, co to nam dzisiaj da. Czekaj, będę sobie to rozcinał, z uwagi na to, że mam te rękawiczki, to tak trochę niewygodnie mi jest. Bylebym karty żadnej nie przeciął. Dobra. Lecimy. Coś tam z tyłu się świeci już. Mega Lucario. Chyba nie było widać. Ten Mega Lucario to wydaje mi się, że on coś tam jest wart. Super wygląda. Fajna karta. Ciekawy jestem. Później będę sprawdzał ceny. <clears throat> Jak sprawdzam te ceny, to tutaj zaraz po odpakowaniu karty będę, będę starał się wrzucić takie zrzuty ekranu, ile to wszystko kosztuje. Wcześniej się nie przygotowałem do tego. Ale gdzieś widziałem, że ten Mega Lucario, że tam szczęśliwi byli z niego, że go wyciągali. No ja na razie jestem happy. Pierwszy pakiet. No i już jest. Dobra, działamy dalej. Zastanawiałem się, czy zostawić je w celach zarobkowych te boksy, czy otworzyć, ale to było silniejsze ode mnie, musiałem to pootwierać. Zresztą specjalnie dzisiaj po to jechałem. Też sześćdziesiąt kilometrów. Lunatone, fajny, podoba mi się. No i tam dalej nie ma nic. Tego Lunatona i tego Stelixa sobie wszystkie podkładam, bo one też są z jedną gwiazdką.
Zresztą ja potem wszystko sobie fajnie tak oddzielam. To, co jest w holo, co nie jest w holo. Wszystko sobie tak dzielę w albumie. Przyjdzie czas, to będziemy pokazywać. Fighting Gong też na bok. Dobra. W tym drugim nie bardzo. Lecimy. Trzeci. Mystery Garden. Steelix. Holo. No i dupa. Czyli w tym też nic. Jedziemy dalej z koksem. A na razie szału chyba nie ma. Nie wiem, jak ten Mega Lucario będzie wyglądał cenowo. No ale jeszcze mamy co otwierać, bo razem z tym jeszcze zostało pięć paczek. Także nie ma co płakać. Coś tam się świeci z tyłu. Ricky Ruins. Raikou. No i w sumie też na razie nic ciekawego.
Nie wiem, czy jakaś zasada jest od tego, żeby lepiej kupić takiego Elite Trainer Boxa, czy, czy normalnie karty w żabce. Taki booster, bo za świeży w tym wszystkim jestem. O! Czekajcie, coś jest. Mega Venusaur X. Ciekawe. Fajna, podoba mi się. Od razu w koszuleczkę. Dobra, trzy paczki jeszcze mamy. Kiorg jakiś. Nie, te trzy odkładam, bo one i tak idą gdzie indziej. Chyba milionów też z tego nie będzie, no. <clears throat> Zobaczymy. Jeszcze jest nadzieja w tej paczce jeszcze jednej. Tutaj jakoś szału też nie ma. No i ostatnie, zobaczmy, co tu jest.
No dobra, to z całego tego zestawu mamy Mega Venusaura, Mega Lucario E X-a, no i Alakazama. Zaraz zobaczę, ile to kosztuje i powrzucam albo w środek, albo na koniec. Tak żeby będziecie wiedzieć. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji. Jakaś łapka w górę, komentarz. I będziemy działać dalej. Pozdro. No to podsumowując, Alakazam około sześć euro. No i te dwie bodajże po dwa euro. Także jak na razie z tego, co myślałem, że będę najbardziej zadowolony, to nie jestem w ogóle zadowolony. Dzięki i na razie do następnego.